Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu tematy, które widzimy na ekranie. Dlaczego w analizie pojawia się BTC? A dlatego, że jedną z rzeczy, której możemy być pewni, to fakt, że w ostatnim tygodniu na BTC poderżnięto wiele gardeł i niektórzy nie wrócą na rynek nie tylko w przyszłym tygodniu, ale nawet nigdy. Oczekujemy podbicia na 25 518 i reakcji na opór. Wsparcie na razie jest bronione. Mocne wsparcie na ETH i sugerowane podbicie do 1437. Na DAX-ie fala C równa fali A. Szansa wejścia w sekwencję zieloną. Brak na razie potwierdzeń. Ciekawe tylko, że skoro jest tak źle, to czemu fala C nie przerodziła się w falę trzecią, czyli impuls? Na razie jest to korekta. Kanał spadkowy na WIG Games. Czy zejdzie na dolne ograniczenie? Już tam był, więc teraz zapewne powrót na górne ograniczenie. Warto przypomnieć, że statystycznie lepiej handlować na długie w strefie zielonej, aniżeli czerwonej. Czy WIG jest w bessie? Raczej w trendzie bocznym. Od 15 lat nie zmienił ceny i jest to przykre. Natomiast gdyby COVID wytrzeć gumką, prostokąt niebieski, to aktualnie rysujemy kolejny zielony prostokąt. Faktem jest, że zbicie 50 tysięcy na WIG będzie miało wymowę negatywną. W klasycznym trendzie wzrostowym WIG Energia. Ktoś powie, że to przecież nie doszło. Cyknęli cieniem, a teraz wybijają podwójny szczyt, co oznacza, że nie mogą schodzić poniżej 3000, bariera psychologiczna i techniczna. Ciekawe wsparcie na CDR na poziomie 62,96. Na XTB wyraźnie widać, że 18 jest wsparciem nieprzekraczalnym. Wybicie z podwójnego szczytu na cenach miedzi. Poziom decyzyjny to 408,92. Zasięg ewentualny to 350. Powrót nad 409 to breakback. Gdyby tu zeszło, to kupno KGHM wydaje się dobrym pomysłem po takim spadku. Strefa 331, 346 jako wsparcie. Tesla spadła już 50%. Mocne wsparcie na 583. Nvidia także spadła 50% od szczytu. Mocne wsparcie na 147. Czy BTC wróci tam, skąd przyszedł? Patrząc na to, jak rynki uwielbiają zaganiać owieczki do uboju, może się tak zdarzyć. W końcu od tulipanów niewiele się zmieniło. Na wykresie Skotan, Alma, Polnord, Mercator, Optimus kiedyś, a dziś CDR. Czy powtórzy swój ulubiony scenariusz? Te same numery, robione także w 1993 roku na wykresie Swarzędz. Przykładów jest wiele, bądźcie czujni i nie wierzcie nikomu. Uniwersal, zwany cesarzem polskiej giełdy. Elektrim także zaprowadził owieczki do uboju. Także Getback, Inogen, BML. Jak te wszystkie wykresy wyglądają podobnie. Za każdym razem, gdy poczujemy podniecenie, proszę do tych wykresów wracać. Nigdy nie bójmy się otwarcia pozycji, jeśli robimy to zgodnie z zasadami. Sygnał jest sygnał i zapłaci lub nie zapłaci. Najczęściej nie zapłaci. Taka jest natura rynków i wcześniej niż później trzeba się z tym pogodzić. Jeśli obawiamy się rynku, to tylko dlatego, że nie wiemy, co robimy. I na zakończenie motto dnia: nigdy nie mówmy, że rynek jest zbyt okrutny dla nas. Dlaczego? Bo zaczniemy winić rynek za nasze błędy. Za każdym razem, kiedy coś idzie źle, to stoją za tym jakieś powody. Należy te powody ustalić. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.